Fragment z książki przeczytany za zgodą wydawnictwa Centrum. Drunvalo Malchizedek. Pradawna Tajemnica Kwiatu Życia. Część druga. Eksperyment filadelfijski. Zajmiemy się teraz sprawą, która tylko pozornie nie wiąże się z tematem naszej książki. Zapewne większość z Was słyszała o eksperymencie filadelfijskim, przeprowadzonym przez amerykańską marynarkę wojenną w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, niedługo przed zakończeniem drugiej wojny światowej. Interesujący jest fakt, że pierwszą fazę badań prowadził Nikola Tesla, który jednak zmarł przed zakończeniem eksperymentu. Moim zdaniem odegrał on tu kluczową rolę, choć nie sposób tego dowieść, bowiem rząd zataił wszelkie szczegóły. Miejsce Tesli zajął John von Neumann, powszechnie uznawany za twórcę i koordynatora eksperymentu. Naukowcy zamierzali sprawdzić, że okręty marynarki wojennej staną się niewidzialne. Sukces tego eksperymentu dałby Amerykanom ogromną przewagę podczas działań wojennych. Pomysł polegał na tym, aby okręt przenosił się w razie potrzeby do innego wymiaru, a następnie powracał do tej rzeczywistości. Sądzę, że Tesla komunikował się z Gryjasami i to oni wyjawili mu, na czym polega sekret podróży między wymiarami. Czytałem, że zapytano go kiedyś, skąd wziął się pomysł tego eksperymentu, on zaś odparł, że podsunęli mu go kosmici. Jestem przekonany, że w latach czterdziestych uznano go jego wypowiedź za żart. Zdaję sobie sprawę, iż wielu ludzi uznaje tę informację za wytwór fantazji osób niezrównoważonych psychicznie. Gdybyście jednak chcieli to sprawdzić, sam tak zrobiłem, możecie uzyskać kopię dokumentów przechowywanych w archiwach rządowych, które w tamtych czasach traktowano jako ściśle tajne. Większość usunięto zresztą z powodu bezpieczeństwa publicznego. Pozostało jednak dosyć dowodów na to, że eksperyment został przeprowadzony naprawdę oraz mówiącym o tym, na czym właściwie polegał. Dzięki istniejącym dokumentom oraz rozmowom z ludźmi, którzy je studiowali, a przede wszystkim poprzez medytację z aniołami, dowiedziałem się, że eksperyment filadelfijski był powiązany pod względem energetycznym z innymi próbami, prowadzonymi na tym samym czasie w innych wymiarach i przestrzeni.
Pierwszą taką próbę przeprowadzono na Marsie około miliona lat temu. Wtedy to Marsjanie przybyli na Ziemię u początków cywilizacji Atlantydy. Kolejny eksperyment podjęto trzynaście tysięcy lat później na Atlantydzie, co doprowadziło do powstania Trójkąta Bermudzkiego i spowodowało poważne problemy w odległych zakątkach przestrzeni kosmicznej. Ten eksperyment, jak napisałem w pierwszym tomie książki, przebiegał poza kontrolą Marsjan, którzy zapomnieli procedury tworzenia syntetycznego pola Merkaba, dzięki któremu zamierzali przejąć władzę nad Atlantydą. Powstałe w ten sposób syntetyczne pole Merkaba w rejonie Trójkąta Bermudzkiego, niedaleko Bimini, powoduje od tamtej pory ogromne problemy w całym kosmosie. Zasadniczym powodem przybycia Grajsów na Ziemię była właśnie próba rozwiązania tego problemu. Rasa ta najdotkliwiej odczuwała skutki nielegalnego eksperymentu. Wiele ich planet zostało zniszczonych. W późniejszym okresie Grajsowie usiłowali wykorzystać nas ludzi do stworzenia nowej rasy, hybrydy, która miała ich ocalić. Jednak ich eksperyment nie miały nic wspólnego z pierwotnym problemem. Chcąc jak najszybciej uporać się z problemem Merkaba w okolicach Bimini, które nie podlegało niczyjej kontroli, istoty te postanowiły wspomóc ludzi w przeprowadzeniu pierwszego współczesnego eksperymentu w celu opanowania sytuacji w Trójkącie Bermudzkim. Próbę podjęto w roku tysiąc dziewięćset trzynastym, ale nie przyniosła ona pożądanych rezultatów. Sądzę, że nawet pogorszyła stan rzeczy i być może przyczyniła się do wybuchu w tysiąc dziewięćset czternastym roku pierwszej wojny światowej. Dokładnie czterdzieści lat później, a był to krytyczny okres czasu. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim armia amerykańska podjęła eksperyment filadelfijski. Na świecie również toczyła się wówczas wojna. Po następnych czterdziestu latach w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim podjęto eksperyment Montauk. Jego celem było rozwiązanie problemu wywoływanego przez eksperyment filadelfijski. Ten niewielki eksperyment został ostatecznie ukończony w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Harmonia cyklu czterdziestu lat, co miało przyspieszyć działanie męskiego czynnika pierwotnego problemu spowodowanego przez Atlantów. Wszystkie wymienione eksperymenty były ze sobą powiązane. Zrozumienie tego, na czym polegały, jest istotne, bowiem stanowiły one próby prowadzone w najwyższych wymiarach w oparciu o naukę Merkaba.
Eksperyment filadelfijski oparto na przeciwnie ukierunkowanym ruchu obrotowym tetraedru gwieździstego, zjawisku bardzo podobnym do tego, o którym tu mówimy. Z kolei eksperyment Montauk oparto na przeciwnie ukierunkowanym ruchu obrotowym oktaedru, wykorzystując tym samym inną możliwość. Któregoś dnia prowadziłem zajęcia na Long Island w Nowym Jorku. Opowiadałem tam o eksperymencie filadelfijskim. Po zakończeniu warsztatu miałem prowadzić drugi w następny weekend. To też pozostałem na kilka dni w domu kobiety, która sponsorowała pierwszy warsztat. Następnego ranka po zajęciach zapytała mnie ona, czy widziałem film pod tytułem Eksperyment filadelfijski. Nie słyszałem o tym filmie, więc obejrzeliśmy go wspólnie na wideo. Tego wieczoru lub następnego ranka zadzwonił do mnie człowiek o nazwisku Peter Carroll. W owym czasie nawiązałem już kontakt z jednym z inżynierów pracujących nad eksperymentem, który zresztą nie mógł uwierzyć, że rozumiem, na czym wówczas pracowali. Był tym tak podekscytowany, że ofiarował mi kilka elementów w ich oryginalnym ekwipunku i zademonstrował jego działanie. Cały proces oparto na zasadzie ruchu tetraedru gwieździstego. Teraz zaś miałem poznać osobę, która przeżyła tę próbę. Pojechałem do domu Petera, w którym poznałem dwóch ludzi. Duncana Camerona, jedną z osób, która przeżyła skutki eksperymentu filadelfijskiego, oraz Prestona Nicholsa, człowieka, który niedawno napisał na ten temat książkę. Przeżyłem tam prawdziwe oświecające chwile. Duncan i jego ludzki kręgosłup został wykorzystany do celów eksperymentu w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim. Tworzono wówczas wokół niego syntetyczne pole Merkaba. Później, kiedy ponowiono próbę w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim pod nazwą eksperymentu Montauk, Preston znalazł się w ekipie inżynierskiej. Słysząc to, powiedziałem: w porządku, skoro jesteście ludźmi, za których się podajecie, powiedzcie mi dokładnie, w jaki sposób to robiliście. I Preston opisał mi szczegółowo całą procedurę. Mówił prawdę i najwyraźniej posiadał głębokie zrozumienie zasad geometrii rządzących Merkaba. Podejrzewałem, że Preston rzeczywiście był człowiekiem, za którego się podawał.
Wtedy do pokoju wszedł Duncan. Wokół jego postaci działy się dziwne rzeczy. Otaczały go dwa wirujące pola Merkaba, nad którymi nie miał kontroli. Były rozedrgane i bezustannie zmieniały pozycję wobec siebie nawzajem. Wirowały w spowolnionym tempie i nie były w stanie współpracować ze sobą. Kiedy Duncan wszedł do pokoju i znalazł się w moim polu, zatrzymał się nagle, bowiem nie mógł podejść bliżej. Wyglądało na to, że go ono odpycha, tak jak odpychają się od siebie dwa magnesy. Próbował się do mnie zbliżyć, ale miał tak silne zaburzenia równowagi, że nie był w stanie przekroczyć mojego pola. Odpychało go ono z wielką siłą. W końcu cofnął się o dobre dziesięć metrów i stanął w korytarzu, gdzie wreszcie poczuł się lepiej. I z tej odległości mógł prowadzić ze mną rozmowę. Znajdował się w promieniu metra lub dwóch od mojego pola Merkaba. Musieliśmy do siebie krzyczeć. Nie miałem problemu z tym, żeby się do niego zbliżyć. Kiedy jednak to zrobiłem, Duncan poczuł się gorzej i poprosił, bym się na powrót oddalił. San funkcjonuje bezustannie w swoim żywym Merkaba. Duncan od razu zapytał, czym jest ten czarny pierścień otaczający moje pole. Merkaba tworzy czarną obręcz o średnicy około dwudziestu metrów. Wtedy, gdy wiruje z szybkością równą dziewięciu dziesiątym prędkości światła. Przykładem może być galaktyka Sombrero. Zauważcie, że tam, gdzie galaktyka wiruje z największą szybkością, pojawia się czarny pierścień. Kiedy osiągamy prędkość światła, światło przestaje być widoczne. Jest tam, ale wydaje się, że zmienia się w czerń. Dzięki temu dowiedziałem się jednak, że Duncan widzi moje Merkaba, co stanowi prawdziwą rzadkość. Następnie zauważyłem, że nie posiada on ciała emocjonalnego. Zapytałem go o to. Odparł, że rząd podawał mu L S D i wykorzystywał jego energię seksualną do pozbawienia go wszelkich emocji. Nie spotkałem dotąd nikogo w takim stanie. Sprawiał to rzecz jasna problem, jaki Duncan miał z dwoma wirującymi polami Merkaba. Było ich dwa, bowiem brał on udział w obu eksperymentach, w Filadelfii i Mantak. Żadne z tych pól nie zostało stworzone z miłością, to też ich równowaga była całkowicie zaburzona.
Tymczasem Preston siedział obok mnie i zauważyłem, jak się poci i obgryza paznokcie. Sprawiał wrażenie przestraszonego. Zapytałem go o to i przyznał, że jest bardzo zdenerwowany. Wydaje się, że Merkaba, które stworzone zostały przez eksperymenty w Filadelfii i Montauk, zostały teraz połączone, a na podstawie posiadanych informacji podejrzewano, że oba Merkaba mogą obecnie powrócić na Ziemię i wyrządzić poważne szkody. Preston obawiał się o życie swoich oraz innych ludzi. Kiedy stamtąd wyszedłem, zwróciłem się do aniołów. Zobaczyłem bardzo wyraźnie, na czym polega problem z Merkaba Duncana i uznałem, że łatwo go zlikwidować. Mimo to anioły nie udzieliły mi pozwolenia. Powiedziały, że dwunastego grudnia dwa tysiące dwunastego roku zostanie podjęta pierwsza próba nowego eksperymentu, który trwać będzie dwanaście dni i ostatecznie przywróci równowagę. Musiałem więc wstrzymać się z oferowaniem pomocy. Jednak parę dni później zadzwonił do mnie Al Bielak, brat Duncana, który również przeżył eksperyment filadelfijski. Prosił, bym pomógł Duncanowi. Musiałem odmówić. Mieli czekać jeszcze kilka lat, zanim nastąpi poprawa. Opowiedziałem wam tą historię, ponieważ oba eksperymenty są interesujące z naszego punktu widzenia. Jak już powiedziałem, oparto je na wiedzy o Merkaba. W obecnym czasie nasz rząd wykorzystuje te informacje do innych celów niż tworzenie broni niewidzialnej dla wroga. Okazało się, że Merkaba może wpływać na ludzkie emocje i umysły. Powinniście o tym wiedzieć, bowiem wykorzystując wiedzę podaną w tej książce, możecie się uodpornić na wszelkie manipulacje. Rządy tego świata prowadzą przeróżne eksperymenty na ludności, nie wspominając już o szkodach, jakie wyrządzają w środowisku naturalnym. Poznanie i umiejętne zastosowanie mocy ludzkiego ciała świetlistego pozwoli wam jednak przywrócić równowagę nie tylko we własnych wnętrzach, ale i na całym świecie. Chciałbym wam przede wszystkim zwrócić uwagę na to, byście dowiedzieli się jak najwięcej o ciele świetlistym. Ono może wszystko zmienić. Jesteście czymś więcej, niż wam się wydaje. Mieszka w was wielki duch, który w odpowiednich okolicznościach sprawi, że wszystko stanie się możliwe. Jeśli będziecie mieli w sobie dość miłości, będziecie mogli uzdrowić siebie oraz otaczający was świat i wspomóc Matkę Ziemię występującą do innego świata. Fragment został przeczytany za zgodą wydawnictwa Centrum. Dziękuję za odsłuchanie i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam.